Szukałem, szukałem, znalazłem i ja. Dlaczego szukałem? Dlatego, że chorobę tą często trudno zauważyć w pierwszym momencie. Użyte w nazwie słowo wierzchołkowa wskazuje na to, że objawy jej pojawiają się na wierzchołku owocu, który skierowany jest w dół. Warto więc od czasu do czasu przejść się po swojej plantacji pomidorów i ręką, palcami podotykać owoce od spodu, a wtedy wyczujemy charakterystyczne wgłębienie. I wtedy wiadomo jest, że mamy do czynienia z tą chorobą. Mowa tutaj jest o wierzchołkowej zgniliźnie pomidorów. Nagrywam ten film, ponieważ okazuje się, że ta choroba coraz częściej daje o sobie znać i może spowodować poważne szkody w naszych uprawach. Co to jest za choroba? Nie jest to choroba ani wirusowa, ani bakteryjna, ani grzybowa. Jest to choroba fizjologiczna, czyli nie można zarazić innych roślin tą chorobą, ani też owoców na tej samej roślinie.
Choroba ta ma podłoże w braku dostarczenia roślinie, a szczególnie owocom, wapnia. Kiedy komórki intensywnie się rozwijają i przy braku wapna komórki zapadają się i obumierają. Stąd takie charakterystyczne wgłębienie i plama o brązowym lub czarnym zabarwieniu. Dlaczego roślinie brakuje wapna? Mogą być tego różne przyczyny. Pierwsza to jest brak wapnia w glebie, chociaż taki przypadek może zdarza się najrzadziej. Pamiętajmy więc o sukcesywnym uzupełnieniem wapnia w glebie, najlepiej robiąc to jesienią. Może się okazać, że mimo że wapnia w glebie jest dostateczna ilość, choroba się pokazuje. Związane jest to wtedy z komplikacjami transportu tego pierwiastka do rośliny i owocu. Dlatego też na przyszłość dbajmy o to, aby system korzeniowy rośliny był bardzo dobrze rozwinięty. Z tego też powodu ja nigdy przy sadzeniu pomidorów nie wkładam do dołka żadnych nawozów, odżywek, pokrzyw, chleba, mleka i przeróżnych innych y, produktów. Przed sadzeniem ogólnie nawożę działkę z jednym nawozów, wymieszam z glebą, następnie sadzę sadzonki pomidorów, obficie podlewam i co najmniej przez tydzień nie podlewam. Roślina też potrafi być leniwa, mając w pobliżu dostateczną ilość wilgoci i nawozu, pożywienia, nie będzie się wysilać, żeby rozwijać swój system korzeniowy.
Następną przyczyną może być uszkodzenie systemu korzeniowego, na przykład przez nornice lub inne szkodniki znajdujące się w ziemi. Dlatego też pamiętajmy o tym, bo najlepiej to jest zapobiegać. Co czynić, kiedy choroba mimo wszystko już się pokaże? Trzeba uzupełnić w roślinie wapń, a najlepiej przez system liści i owoców. Dobrym nawozem będzie tutaj saletra wapniowa, którą dokonujemy oprysków całej rośliny, a w szczególności jej wierzchołkowej części oraz owoców. Taki zabieg należałoby stosować dwa razy w tygodniu.